Cześć, witam Cię w następnym odcinku, w którym tym razem będziemy rozmawiać o anime, które zostało mi zaproponowane w komentarzu i jest to Mob Psycho sto. E, I przechodząc do fabuły, wydaje mi się, że można to podsumować jednym zdaniem. Nie miej oczekiwań i nie oceniaj po okładce. Serio, chyba większość moich założeń z początku się nie sprawdziła. Czy to źle? Raczej nie, bo e, naprawdę mi się to podobało i te zaskoczenia oraz nieprzewidywalne zwroty akcji robiły tu mega robotę. Choć to dopiero pierwsza część z trzech, to wprowadzenie jak i rozwinięcie zasługują na wysoką ocenę. Mm, antagoniści ledwo się pokazali, a z każdym kolejnym członkiem okazują się coraz silniejsi. Czy Mob i jego paczka da im radę w dalszej historii? Na pewno to zobaczę. Ocena cztery na pięć. Postacie. Chciałem już powiedzieć, że wszystkich da się tu lubić, ale nie, nie, nie. Jest tu jeden śmieć, który zasługuje na każdy hejt, jaki tylko otrzyma. Możecie zgadywać w komentarzu, o kogo mi chodzi. Cała reszta bohaterów ma zarówno zalety, jak i wady, więc nie ma tu ideałów, co przybliża ich do ludzi z normalnego świata. Choć u nas nie ma mediów czy telepatów, to wiecie, o co mi chodzi. cztery na pięć. Grafika. Na pewno nie jest to wybitna kategoria dla tego anime. Mm, kreska jest tu prosta przez większość czasu i wydaje mi się, że ma coś wspólnego z zachodnimi kreskówkami. Mm, ale mangi tego autora też nie przebijają się dzięki obrazkom, więc wydaje mi się, że dobrze to zilustrowali. Ocena trzy na pięć. Muzyka. Jest tu czego słuchać. Dodatkowo fajna ciekawostka. Opening jest specjalnie napisany pod to anime i wydaje mi się, że przedstawia spojrzenie na świat głównego bohatera. Dajcie znać, czy wy też tak sądzicie. Mm, motywy muzyczne są fajnie skomponowane, a ten ustawiony pod walki telepatów jest świetnie dopasowany. Oba te utwory możecie znaleźć w opisie. Ocena cztery na pięć. Klimat. Jako że nie losowałem tu kategorii, to opowiem o tej, którą uważam za najlepszą. A jest to Supernatural. Autor miał naprawdę fajny pomysł, dzięki któremu można dużo pokazać. Choć większość ludzi w tym świecie nie rodzi się z mocami, tak w trakcie anime poznajemy wielu bohaterów z różnymi umiejętnościami.
Naprawdę super. Moment przełomowy dla mnie w tym anime miał miejsce w piątym odcinku. Choć z jednej strony jest to prawie połowa anime, tak do tego czasu i tak nie ma co się nudzić. Końcowa ocena pięć na pięć. Podsumowując, moja ocena na mal dla tego anime to osiem punktów i zdecydowanie nie jest to złodziej czasu. Ostrzegam, historia wciąga, więc uważajcie, by nie zarwać nocki. Za moment spoilery. Zaczynając spoilery. Jako że jeszcze sporo przede mną, jeśli chodzi o tą serię, to chciałem zaznaczyć tylko kilka rzeczy. Reigen. Serio, spodziewałem się, że to postać tylko na początku anime, bo wiecie, z-, widać, że wykorzystuje moba. Jednak z drugiej strony jest on bardzo ważnym mentorem, jeśli chodzi o myślenie o mocy. Taki wujek dobra rada, z wielką mocą przychodzi wielka odpowiedzialność. No i w sumie doczekał się swojego momentu w finałowej walce. Naprawdę nie spodziewałem się, że będzie tak ważną postacią dla całej serii. A drugą rzeczą, o której chciałem wspomnieć, to fakt, że fajnie przedstawili mięśniaków w tej historii. Zarówno ci z dobrzy, z klubu szkolnego, jak i ci nieco gorsi nastoletni chuligani z szkoły Moba nie są do końca głupkami, za co oczywisty plus. No i chyba ostatnia sprawa. Trochę mi szkoda, że brat Moba nie poniósł konsekwencji swojego zachowania w mm, samorządzie uczniowskim. No bo kurde, za to co robił i jak kłamał, należała mu się jakaś większa kara. Kiedy Mob przekroczy kolejny raz sto procent i uwolni pełną siłę? Tego dowiem się w drugim sezonie, który planuję obejrzeć po tygodniowej przerwie na inną historię. Więc za momencik przechodzimy do losowania kategorii, którą obejrzymy w następnym odcinku. Przechodzimy więc do następnego losowania, zakręćmy kołem i zobaczmy, jaka kategoria tym razem nam wypadnie.
Wypadło na romans. Co prawda kilka tytułów miało co nieco z tym e, związane, ale zobaczymy za momencik, jaki tytuł konkretny tym razem zostanie wylosowany. Tytuł do następnego odcinka mamy już wylosowany i jest to Soredemo Seika wa Utsukushi, e, które ma dwanaście odcinków, wychodziło w dwa tysiące czternastym roku e, i opowiada historię a, dwóch królestw, e, Królestwa Słońca i Królestwa Deszczu. Mm, w Królestwie Słońca mm, król e, Livius ma problem, ponieważ e, tam deszcz nie pada, więc jest problem z plonami. I jako że w przeciągu trzech lat podbił cały świat, to postanawia wykorzystać swoje możliwości i e, poślubić księżniczkę Nikę z Królestwa Deszczu, która podobno ma możliwość przywołania e, opadów. Czy takie małżeństwo po części z przymusu, a po części z rozsądku ma szansę na szczęśliwe zakończenie? Dowiem się i postaram Wam się opowiedzieć w następnym odcinku. Tymczasem dziękuję wszystkim tym, którzy oglądali. Piszcie, co myślicie o mobie. Może oglądaliście to nowe anime, które zostało wylosowane. A tymczasem do usłyszenia. Cześć!